Cześć, z tej strony Kinga z kanału Porady Ogrodnicze. Dzisiaj będę wysiewała kapustę średniowczesną i kapustę późną. Będę wysiewała cztery odmiany kapusty, mianowicie kapustę średniowczesną czerwoną Mars, kapustę średnio późną włoską Vertus dwa, bardzo fajną kapustę, znaną szerszemu gremium kapustę średniowczesną Sława z Gołębiewa, wspaniała jest to kapusta, no i chyba najpopularniejszą znaną Wam kapustę Kamienna Głowa. Jest to kapusta, no można powiedzieć, późniejsza taka. Zaczynam od kapusty Kamienna Głowa, której będę potrzebowała około dwudziestu główek. Mam taką doniczkę P siedem wypełnioną ziemią do siewu i pikowania. Mocno podlewam tą podłoże, żeby ono się zamuliło i żeby osiadło odpowiednio, żeby później nie zginęły mi nasionka. Wysypuję na rękę odpowiednią liczbę nasionek, a raczej ilość, bo robię to tak na oko i po prostu posypując wysiewam po podłożu. Oczywiście biorę pod uwagę, że nie wszystkie nasionka wzejdą, dlatego wysypuję, tutaj wysiewam więcej niż potrzebuję i Wam też zalecam właśnie tak zrobić, jeżeli chcecie mieć, y, na przykład piętnaście kapust, no to wysiejcie przynajmniej dwadzieścia, żeby Wam te, które nie wykiełkują, powetowały stratę i będziecie mieć wtedy tyle, ile potrzeba. Tutaj mam w opakowaniu etykiety samoprzylepne, wyprodukowane w drukarce do etykiet i bardzo fajny to jest sposób oznaczania, dlatego że nam się nie ściera i jest oczywiście takie precyzyjne. Możemy sobie nadrukować na tej drukarce co tylko chcemy, łącznie z datą wysiewu czy odmianą, kolorem. Ja tylko i wyłącznie drukuję po prostu nazwę, odmianę rośliny. Kiedy już mamy tak wysiane, wysypane nasionka, po prostu przysypujemy je niewielką ilością podłoża, ale to niewielką ilością. Pamiętajcie, że nasionka nie potrzebują być bardzo, bardzo mocno zakryte. One będą w stanie kiełkować, nawet jeżeli będą sobie na podłożu po prostu leżały. Druga do golenia idzie Sława z Gołębiewa. Jest to taka wspaniała kapustka na tak zwaną młodą kapustę. Polecam. Wypróbujcie sobie, na pewno Wam przypadnie do gustu. Ja tych kapust będę potrzebowała stosunkowo niewiele, ale biorąc pod uwagę, że uprawa kapusty jest z rozsady samodzielnie, no dosyć trudna. To, co wysiejecie, a to, co wzejdzie, a to, co przepikujecie, posadzicie i ostatecznie zbierzecie, to uwierzcie mi, są bardzo rozbieżne liczby.
Mogę powiedzieć, że tak w dorosłość osiągnie powiedzmy trzydzieści procent tych kapust, które posiejemy, więc trzeba się liczyć z tym, że po prostu musimy ich wysiewać więcej. Jeżeli macie takie ogrody, w których jest dużo bielinka kapustnika, ogólnie dużo ślimaków, no to wtedy już zalecam Wam, żebyście sobie wysiali tej rozsady naprawdę z takim dużym marginesem bezpieczeństwa, bo dochowacie się zdecydowanie mniejszej ilości liczby kapust niż wysiejecie. Trzecia włoska. Znowu mocno zwilżam podłoże, a nawet je zlewam dosłownie wodą, żeby na całej powierzchni głębokości było mokre, aż woda przecieknie. I znowu wysiewam. Możecie sobie wysiewać kapustę w dwóch, trzech terminach. Po prostu wtedy zobaczycie, jaki termin jest odpowiedni dla waszego ogrodu i dla waszych warunków, ale też dla konkretnego roku. Dlatego, że w każdym roku wygląda to nieco inaczej. W tym roku na przykład ta wegetacja jest moim zdaniem o około dwa trzy tygodnie wcześniej niż w tamtym roku. Dlatego też te terminy siewu, pikowania, wysadzania do gruntu po prostu są ruchome i nigdy nie będzie można tak odwzorować rok do roku dokładnie takich samych wysiewów w takim samym terminie. I to była kapusta włoska. Oznaczamy. Pamiętajcie sobie oznaczać, szczególnie jeżeli wysiewacie kilka różnych gatunków, kilka różnych odmian, dlatego że no naprawdę dzisiaj wydaje nam się, że pamiętamy, co w czym wysialiśmy. Jutro też będziemy pamiętać, ale pojutrze, a za tydzień absolutnie pamięć ludzka jest zawodna. Skłaniamy się raczej ku zapamiętywaniu takich ważnych dla nas dat i sytuacji, a te mniej znaczące, takie jak na przykład rodzaj wysianej odmiany w konkretnym pojemniku, no będzie tylko i wyłącznie w naszej pamięci krótkotrwałej, a jeżeli będziemy chcieli sobie to przywołać za kilka czy kilkanaście dni, to okaże się, że bez etykiety po prostu nie jesteśmy w stanie stwierdzić. A wiecie, kapusty, szczególnie na początkowym etapie, są wszystkie dokładnie takie same, no i nie będziecie wiedzieli. Po jakimś czasie możecie odróżnić kapustę czerwoną od kapusty białej, no ale nadal tylko i wyłącznie ten kolor, a nie odmianę, więc <laughs> zalecam oznaczanie, bo naprawdę można się zdziwić. Ok, i wystarczy już tylko oznaczyć wszystkie cztery odmiany kapusty mam wysiane. Jeżeli chodzi o takie odmiany średnio późne, średnio wczesne, późne, no to zaleca się ich wysiewanie mniej więcej od połowy kwietnia. Wysiewajcie nasiona kapusty na głębokość tak maksymalnie pół centymetra. Centymetr to już jest moim zdaniem dużo za dużo, a możecie nawet wysiewać na głębokość tak dwóch do trzech milimetrów albo po prostu wysypać na powierzchni podłoża i mocno przygnieść palcami. Tylko uważajcie, żeby te palce później po każdej odmianie albo myć, albo wycierać, strzepywać, tak żeby po prostu nasionka nie przykleiły Wam się do dłoni, żebyście po prostu w obrębie różnych doniczek nie przenieśli sobie nasion, co ja wielokrotnie w życiu już zrobiłam. I to nie chodzi tylko o odmiany inne takiej samej rośliny, ale na przykład zdarzało się, że w truskawkach rosły petunie, czy na przykład w pelargoniach wyrastał lubczyk. No, były różne pomyłki, <laughs> trzeba być na nie gotowym. Nasiona podlane teraz wędrują w ciepłe miejsce, nie musi być to słoneczny parapet, wystarczy, żeby miały po prostu ciepło do pikowania, <laughs> do wzrostu. A kiedy się pojawią, to czekamy, aż wytworzą przynajmniej jedną parę liści właściwych i pikujemy. Chciałam się pospieszyć, ale to jeszcze długo, długo do tego pikowania. A jeżeli chodzi o termin wysadzania do gruntu, to tutaj już nie ma jednego terminu. Zawsze za każdym razem bierzcie poprawkę, że trzeba się kierować nie tylko tym, co producent podał na opakowaniu, ale też po prostu własnymi obserwacjami, no i tempem wzrostu roślin i aktualną pogodą. Dajcie znać, co jeszcze teraz wysiewacie i co robicie w ogrodzie. A tymczasem dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka i do usłyszenia.